Coś nagrywasz? No, nagrywasz, nie?
Ty?
No, nagrywa.
Tak? Na pewno?
Nagrywa.
Chcesz o tym porozmawiać?
Tak, to startujemy na Szczeliniec Wielki. Rozpoczynamy
Park Narodowy Gór Stołowych.
przygodę w górach. Na dzień dzisiejszy. Tam reszta. O! Koko.
Olek, pokaż wujkowi, jesteśmy!
Jesteśmy Park Narodowy Gór Stołowych.
Kamery, jesteśmy!
Teren monitorowany, jest właśnie monitorowany. <laughs>
Jeszcze mamy siły!
Ty też masz siły jeszcze? My dopiero rozpoczynamy tą przygodę. Chodźcie, chodźcie. Tu jest wejście i zejście. Dobra. Tu będziemy szli.
Kto powiedział, że prosto?
Mak.
Nasz powiedział, że prosto.
I drugi na powiedział, że w lewo.
Aha.
Ale idziemy prosto na środek.
Dobrze. Fajny Sebek, co? I bokiem? O, wyrzuci, kurtka.
Dawaj, dawaj.
Nie robić zdjęć.
A patrz pod nóżki.
Oj, bokiem. Sebuś.
Z której strony chcesz iść teraz? Z tej?
Jest głęboko.
Jedzie nasza ekipa. A to druga część jest naszej ekipy. Sebastian, odpoczywamy chwilkę.
Mama nam zdjęcie zrobi. Stój ładnie. Stój prosto.
Gdzie ty jesteś?
Stój.
Halo.
Patrz na mamę.
Sebastian, chwila przerwy. Okej. Dobrze się...
A kiedy pójdziemy?
A jak się dobrze szło?
Fajnie.
Fajnie się szło? Poczekaj.
Oj, to muszę uważaj.
Było blisko.
To cię asekurowała tą kurtkę.
Nieświadomie, ale tak. Aha, widzisz?
Mama. Mama.
Właściwie to już przeszliśmy. Damy radę.
Czekaj. Bokiem.
I o, ale mała dziura.
No dawaj.
<laughs> Uważaj tam. Uważać trzeba. Tam są dopiero dziury.
Drugi raz.
Chodźcie. Idziemy. Z przodu tam też nagraj. Wszystkich nagrywam.
Jest najfajniej.
Krajobrazy.
Poczekaj, daj rączkę.
Sebastian, poczekaj. Czuję się jak kamerzysta. Czekaj, Sebastian. Czekaj, go wezmę. O, tu jak wąsko się robi.
Puszczaj.
No to razem, tak?
Patrzymy tam z tyłu.
Piotr też idzie za rączkę, bo jest tutaj wysoko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, uważaj tutaj, Celuś. Może być ślisko. Tam ktoś się przewrócił, zobacz, rurę wygiął.
Chyba miał już duży brzuch.
Tak.
Ale jaki wielki koniec.
No.
Czekaj, usiądę tu, kurczę. No.
Chodźcie, tutaj są, tu są ławeczki.
Ale tam jest kałuża, to zaraz. Na ławeczki, czy zostajemy tu?
Ja bym na ławeczki szedł. Ale są super.
Tam to.
No to tyle dojdziesz.
To nie koniec.
Weźmiemy faktycznie te bułeczki, kanapki zaraz.
Mamy.
Przerwa.
To chyba teraz jest najlepszy moment na to.
Przerwa na jedzenie.
Teczka mamy.
Tutaj jesteśmy.
O, aż tak.
O, smacznego życzę wszystkim.
Dobra, zrobimy sobie kotleciki, frytki,
Tak, grilla rozstawmy.
Dawaj tego grilla, nie? <laughs>
surówki trochę. Ale na razie jeszcze nie.
Już? To już końcówka.
No.
Schronisko.
Sebek, czy może spaść?
Sebuś.
Ale wyżej jest.
No, pięknie!
Dasz mi rękę?
Tak.
Dasz mi rękę?
Misiam.
Gdzieś tam?
Halo, halo. Halo.
Halo. I tam pod górę będzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Szczyt pewnie. To tam nie był szczyt żaden.
Tam to ja się czułam normalnie jak dzieciak.
No.
Tam weszłam. Ale typowo pod dzieci tam to było. O, zobacz. Wow.
Uwaga na dziury.
Agata.
Wow. Nawet nie próbuj. Tak, tam.
Tam jest, o!
Tam, Buka tam mieszka.
Ale tam będzie.
No jak tam wpadnie, bo tam ci
Kamyczki.
Ale mega.
wpadnie, to strach.
A musia będzie robić fotki.
Chodź, córeczko.
Tam.
Hihi.
O nie. Zobacz, jakie tu są skały. Spójrz tylko. Czekaj, poczekaj, Sebastian, poczekaj.
Nora?
Tam pójdziemy do góry.
Proszę.
On jest duży.
Seba. Halo.
Mamusia też tutaj jest.
Tak, jestem z wami.
Wspina się, wspina się. A takie góry, skały.
Chcesz czy nie chcesz?
Ale małe.
Zuzia na skrót idzie.
Ale ty musisz na mnie poczekać. Synek. Ja wiem, ale poczekaj.
Zuza tu kombinuje.
Daj mi drugą rękę, daj mi tą rękę.
Uwaga.
Oj, Zuzia, nie tak szybko, bo może być ślisko.
Number.
O, już jest lepiej. Teraz coś widzę.
Nie, na razie wystarczy.
Czekaj, ja muszę sobie to złapać. Czekaj. Stój, czekaj, nie ruszaj się.
Hop.
Daj rączkę.
I opa! Teraz Zuzi pomogę.
Tu.
O, będzie mostek. Uważaj, mamusia, tam. To to jest.
Kamienie sobie, to są kamienie.
Czekajcie, ja was spróbuję wyprzedzić.
Stój dla Sebka.
Przejdę przez to.
Przejdziesz? Tu będzie kolejny mostek. Chodź ta, chodź ta. Powoli. Bo tu są skały. Tu są różne skały.
Nice.
To jest proste.
<laughs> Ale lala manohala.
Ale podnoś się.
Uj, Piotrek.
Chodź ta, chodź ta.
Głowę do siebie.
Tu już wężej się robi. Tu jest ciasno.
A jak ciasno, to fajnie.
Mamusia, mówiłam, że na końcu drogi będzie. Mamusia, mówiłam, że w powrocie będzie ciasno.
Tak, jest już ciasno.
A tutaj będzie kolejny punkt widokowy.
Raz, dwa.
Ha?
Jeszcze tyle?
Tu jest jakiś numer 5.
Schodzimy na spokojnie. Sebek tam nie idź, bo tam...
Małpolud. Tu jest małpolud, zobaczcie. I faktycznie głowa małpoluda.
Gdzie?
No tu.
Pokaż rączkę. Ojej. Ty, jo, Zuzia, zobacz, małpolud.
Głowa małpoluda. Numer 5, małpolud.
Całą kostkę przeciśnij.
A ciekawe, czy lód jest.
Jedno, jedno.
Chodźcie, tutaj jest głowa małpoluda.
Ale jest fajnie.
Co tu jest?
Patrzcie, tutaj macie głowę małpoluda.
Małpolud tu jest.
No jo.
No tak, małpolud jest.
Małpolu.
Mamusia, trzymasz go? Trzymasz go?
Zuzia, chcesz chwilę
Tam na pewno nie. Na ławeczkę.
Idziemy dalej. Dzieci chcą iść.
Sebuś, powolutku, tu jest wysoko, tak? Aj. Uwaga, tu jest bardzo wysoko. Ojej. Oj, jak tam jest wysoko.
Czekaj, synek.
O, ale wysoko.
Tam nie zaglądaj. Tam nie zaglądaj, tam jest bardzo, bardzo, bardzo wysoko.
Zuzia, zobacz tam.
Poczekaj, nie biegamy, jak jest wysoko, tak?
Córka mała.
No, idziesz? Poczekaj, nie biegaj, powiedziałem.
A nie ma takiej.
No, zobacz, tu jest wysoko, patrz tutaj, tu, z tej strony. Tu jak jest wysoko, zobacz, oni są na dole. Patrz, tam są. Tam są, zobacz, tam poszli. Wow, chyba wujek z ciocią tam szli, co? Tu jest napisane, diabelska kuchnia. I bardzo wysokie schody. O jeny, tutaj jest dopiero to wąskie. Tu jest Zuzia to wąskie chyba. No.
Tu jest to wąskie, żeby się...
Tam jest wąsko.
A tutaj to się nic.
Trzymaj się mocno.
Żeby się trzymać łańcuch.
O. Schodzimy, tam reszta schodzi. Tak. Wszyscy schodzimy. Ślisko, uważajcie.
O, ale wysoko i...
Było fajnie, Zebuk, co?
Fajnie było? Wow. Poczekaj, Sebastian, ok? Bo tu jest dużo błota.
Chyba przecież spały.
No, lepiej tam nie wpadnij. Oj, oj, oj.
O, i pobyła się.
O, tam jest wejście.
Tu będzie ciasno.
Tam jest wejście.
To
Tu jest wejście.
jest to dla chudych.
Tatusiu, ja jestem
Sebek!
Sebuś, poczekaj na nas, nie możesz tam iść sam.
Sebek!
Kapie.
Chyba.
Piotruś, daj mi rękę, a Agata Tutaj plecak ściągnij.
Agata też tutaj, teraz nie uciekaj. Zostajesz tutaj za rękę.
Kapie.
Mariusz, ściągnij plecak. No.
Dobrze.
Agatko, teraz za mną za rączkę.
Sebastian, poczekaj.
Poczekaj, ja pierwszy wejdę. Uważaj na kamyczki, żebyś nie miała butów mokrych. Agata za rękę.
To mi nie powiedział, że plecak mam otwarty.
Ta naprawdę jest ciasna.
Mamy teraz.
Nie ma czego.
Tu jest kałuża jeszcze.
Pilnuję go, bo tam jest wysoko.
O nie! Czekaj, teraz musimy się trzymać.
Ta jest bardzo ciasna.
Śnieg, zobaczcie, tu śnieg.
Duży krok.
No jaki fajnie kurczę.
Zuzia, cicho.
Trzymaj swoje zabawki.
O, słaba bateria, będę musiał baterię wymienić na pit stopie. Czekaj, Sebastian. To jest mały bolek. A tu reszta idzie. Oj, znowu będzie pod górę, coś czuję. Znowu pod górę.
Ale po co pod górę, skoro to już powinien być końcowy ten?
No bo to jest taki długi końcowy ten. Tak, cały końcowy. Tak.
Samą górę.
Tak, tak, w samą górę. Tam będą łańcuchy. <gasps> Będą łańcuchy, uwaga. Jaka skała.
Usiądź. Wycieramy dłonie.
Cześć.
Siema.
Piknik.
Reklamy takie, że jak się go ugryzie, to taki.
Daje radę, chodzi po górach. Sam Sebuś też i reszta ekipy. Ładnie idziemy do przodu. Tak, zwiedzamy te piękne skały. Na szczęście tu nie ma dużej wspinaczki. Bardzo dla dzieci. Trzeba tylko mijać jakieś błota. Zuzia właśnie takie mija te błota tu ze mną. O. Super, daje radę. Tu większe błoto. Ale ona dała krok duży to. Damy radę. Elegancko. Nie wiem, czy to ująłem, bo jakąś kamerę dziwnie trzymałem. <laughs> A gdzie ta reszta? Reszta idzie tam. Idzie, zmierzają. Zmierzają w naszą stronę.
No.
Tu możemy plecaczki ściągać, nie? No,
Piotrek, chodź, chodź tutaj, chodź.
Jestem mały.
na kolana.
Już to przejdę.
Ty nie grzesz tak.
Jestem mały, już to przejdę.
O! Ojej, o jeny.
Przejdę przez to.
A Sebek na spokojnie, o, my mam zaka.
Przecież to ze złym sam.
A to była ta druga Zuzia chyba ścieżka, co mogliśmy iść tu na skróty. <laughs> Sebuś, czekaj, bo tu jest dużo błota.
O, tego jeszcze nie było, kurde, no.
Wychodzić, wychodzić.
O,
Dawać, dawać.
dajemy radę.
Dajcie radę.
Chodź, synku.
Tam mogliśmy iść, nie?
Gdzie?
Tamtędy. Ciotka Klotka dała radę. Jedziemy tam. To już chyba musi być końcówka. Tak mi się coś wydaje. Chyba już końcówka. Tu cały czas schodzimy w dół. Sebuś, powoli na schodach. Powolutku. Ty jesteś spuszczony z łańcucha, jak to mówią. Ła! Ja bym prawie spadł. Co? Co?
A tam.
Tu nie byliśmy?
Nie, to jest taka sama ławka. Taka sama ławka.
Nie ma błota.
Ale tu nie ma błota.
Idziemy naokoło.
No idziemy naokoło. <laughs>
Mamy do samochodu.
Tak? Chodź, idziemy.
Nie ma żadnego wejścia.
Nie ma?
Nie. Siema tylko.
Uważaj! No, mówiłem? Ty nie patrz na motylek. Ty patrz pod nogi.
To jest mały może.
Ty patrz, ale na pod nogi, bo możesz zęby zgubić. To twoje malutkie.
A to się nie.
Poczekaj, poczekaj Sebuś na resztę, poczekaj chwilkę. Chwilkę tylko poczekaj. Ty jesteś ta... Numer 11. Zobacz, tutaj możesz iść jedną stronę albo w drugą stronę. Którą wybierasz? <clears throat>
Ale ten wrócę do was.
No, Seba.
Potem wrócę do was.
Na 12 idziesz?
Nie idź tam.
Tam jest powrót, to idziemy tam. W lewo wkręć, w lewo. Szybko, w lewo.
Tamka.
Nisko, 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 udało się.
Idziemy niski.
Jesteś niski?
Tak. Idziemy ladę.
I dasz radę.
To
Hop, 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 tu, hop, hop. Znowu parę przeszkód. Pach, pach, pach.
Pach, pach.
Hopa, hopa.
Gdzie oni są?
Po drugiej stronie chyba. Chodź, pokażę ci.
Nie widzę ich.
O, jeszcze to będzie mała kładka.
Druga pułapka.
Druga pułapka.
To ta pułapka.
Jak teraz dasz radę? Szybko, skacz. No, ale byśmy depli. Ja depnąłem za to. Skok. Ej.
Jeśli to udało, to się uda. Ja przeskoczyłam, a tatuś nie.
Tak? Uwaga, teraz musimy iść bokiem. Oj, tatusiowi. Tatuś by się pośliznął. Oj. No, idź. Ej, nie zaskakuj mi drogi. Chodź teraz tędy. Hop. Hop. Okej. Okay. Chyba doszliśmy. Jesteśmy z drugiej strony. No zobacz. Tam byliśmy. O, tutaj mamy. Nie, Sebuś, to jest bardzo, bardzo wysoko.
Chodźmy.
Zobacz, tam jest tak bardzo wysoko. Tam, o, jakie skały.
Aga, nie podchodź do tych barierek, Agatko, bo zawał.
I teraz wreszcie schodzimy na dół. Wreszcie schodzimy na dół. Werka schodzi. A reszta gdzieś u góry została chyba. Ja też tu schodzę.
Droga dla ciebie to ile? Dla mnie drogę i 500.
Tato, pomóż mu.
No chodź powoli, czekam.
Tato, pomóż mu.
Jak tam zostali?
No to ja.
Mamusia!
Zaklinowałeś.
Jak tatuś się tam dostał pan?
Ja nie wiem, jak on tu przyszedł, kiedy.
Ja nie wiem.
On tam skręcał, nie? Może tam był jakiś skrót, co?
Tata czeka na ciebie.
Oj, widzisz, dobrze, że on się trzymała, nie?
No ale ja coś robiłam sam.
Jak przyjemnie? Jeszcze raz zaśpiewaj.
To wziął moje kwiaty.
To był pies kudłaty. <laughs>
Możemy coś kupić.
Ale co byś chciał kupić?
Sonika.
<laughs> Jak on to pamięta.
Sonika jakim kodem ma.
Ale tego nie można zgapiać.
I ścieżka prosta do mety. Tak mi się wydaje.
Baby, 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 baby.
Dobra. Zbliżamy się do końca szlaku jako pierwsi. Tak?
A
Zuzia, jak było? Jak tam szlak? Zuzia, powiedz coś do kamery.
Był taki średni.
Średni. Trochę się czasami stresowała, ale ogólnie dała radę. Nie jest już zmęczona, już jej minęło.
gdzie jest ławka?
Na dole. Dobra, teraz idziemy tam. Tam jest wyjście i tam idziemy, ok? Sebuś, nie biegaj, dobra? Powoli na tych skałach. Hop, i tu schodzimy. Teraz będziesz miał błoto, uważaj. Nie, nie skacz, bo nie przeskoczysz chyba. <laughs> Jakbyś poleciał. Koniec.